Jak zaczynałam studia, to zastanawiałam się nad tym, jakich ludzi tutaj spotkam. Okazało się, że są tutaj ludzie, którzy pomagają ci znaleźć to, w czym jesteś dobry i rozwijać się w tym.
Dzięki elastyczności szkoły mogłam realizować swoje marzenia i wyjechać do Afryki.
Życie to nie gra. Życie to rodzaj gry, a ja przyszedłem tutaj, żeby wygrać.
Przygotowałem się 4 lata, dzień w dzień. Ten Mazurek Dąbrowskiego brzmiał niesamowicie słodko i zapomnę tego do końca życia.
Nie zamieniłabym tej szkoły na żadną inną.
Ośrodek wypoczynkowy na Lubogoszczu. Tutaj spotkali się organizatorzy oraz samorządowcy, aby wspólnie ustalić plan akcji na 2013 rok. A sama akcja Odkryj Beskid Wyspowy zapowiada się interesująco, bo będzie jej towarzyszyć wiele ciekawych imprez. Akcja rozpocznie się z Wysokiego C i na pewno już na samym początku zaskoczy wszystkich. Po raz pierwszy odbędzie się Tydzień Kultury Beskidu Wyspowego. Od 20 do 28 lipca będą organizowane koncerty, wystawy rękodzieła artystycznego, kiermasze produktów regionalnych, konkursy oraz seminaria. Wszystko po to, by promować kulturę Beskidu Wyspowego.
Warto było pokazać nie tylko naszym mieszkańcom, ale i szerszemu gronu, myślę, ludzi coraz bardziej zainteresowanych Beskidem Wyspowym, że tutaj oprócz gór i ludzi jest naprawdę bogata kultura, którą warto pokazać.
A pierwsze spotkanie, które zainicjuje odkrywanie szlaków beskidzkich, odbędzie się w nocy 22 czerwca. Gospodarzem akcji będzie gmina Dobra, która będzie również jak w trzeciej edycji organizowała wyjście na Śnieżnicę i wspólnie z gminą Tymbark spotkanie na Łopieniu.
Chcemy zorganizować w sobotę imprezę, która będzie właśnie pod turystów, którzy na ten złaz przyjdą. I chcemy ich zaprosić troszkę wcześniej, żeby spędzili miły weekend, a niedziela zakończyła ich wyprawę w Beskid Wyspowy na Górę Łopień.
Nowością również będą sobotnie spotkania odkrywców. Takie już samodzielnie chce na Miejskiej Górze zorganizować miasto Limanowa.
Będziemy zachęcać wszystkich turystów do przybycia dzień wcześniej, w sobotę, na Miejską Górę. Tam odbędą się główne części uroczystości związane z Odkryj Beskid Wyspowy i będzie się to odbywało w dzień również Dni Limanowej, tak jak w tym roku.
Nie 12, tak jak w trzeciej edycji, a 14, a być może również 15 szczytów będzie odkrywanych w czwartej edycji. Po raz pierwszy wyjście na Kamionną chce zorganizować gmina Laskowa, natomiast gmina Łącko będzie gospodarzem akcji na Modyniu. Tym samym akcja rozszerzy się o powiat sądecki. To dobry pomysł, uważa Barbara Kęsek z Raciechowic.
Oprócz tych wszystkich turystów, którzy byli, sami mieszkańcy się włączyli ze swoimi pomysłami, z pomocą w organizacji tej imprezy, czyli robimy coś i dla kogoś, i tym samym dla siebie.
Jedną z ostatnich gór Beskidu Wyspowego, którą odkryją turyści, będzie Królowa Beskidu Wyspowego, Mogielica. Będzie równie ciekawie jak w minionej akcji, zapewnia Adam Sołtys.
Jest to sposób na ciekawe spędzenie wakacji dla wielu rodzin.
To jest wartość, którą należy popierać i chętnie z radością włączymy się w kolejną edycję Odkryj Beskid Wyspowy.
Czwartą edycję akcji Odkryj Beskid Wyspowy zakończy Festiwal Beskidzka Podkubecka, który odbędzie się w Lubniu. Nowy rok również będzie można rozpocząć turystycznie za sprawą Sylwestra spędzonego na Lubogoszczu. Organizatorzy dla odważnych i wytrwałych, chcących zdobyć 7 szczytów w jeden dzień, przygotowali specjalną wędrówkę Tour Mszana Dolna. Ale Beskid Wyspowy to nie tylko góry i kultura regionu, to również bogata baza wypoczynkowa. Weekend za pół ceny to kolejna oferta dla turystów i ukłon w stronę właścicieli pensjonatów, hoteli, a także gospodarstw agroturystycznych. Od 21 do 23 czerwca, zatrzymując się w jednym ze wspomnianych miejsc, zapłacimy połowę ceny z tej, jaką w pozostałych dniach w roku musielibyśmy zapłacić. Józef Budacz, TV28.